Od tylu dni nie widziałem cię. Zostały mi smutne listy twe, w których piszesz mi, jak ci bardzo źle, jak chciałabyś znowu ujrzeć mnie. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Lecz uwierz mi, przyjdzie taki czas, że wiosna wnet znów połączy nas i spotkamy się nagle u stóp gór, by razem iść, szukać własnych dróg. I spróbujmy zaśpiewać, bardzo proszę. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Paweł, troszeczkę muzykę dołóż mi moją. Moją muzykę, troszeczkę ciut, ciut, ale tak, tak. A tutaj pan jest. Dobrze, dobrze. Drodzy Państwo, i bardzo proszę, uwaga, uwaga, wszyscy zaśpiewajmy refren tej piosenki. Bardzo prosimy. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie.
Blisko 30 lat na scenie, jaki jest przepis na sukces?
O, to jest trudne pytanie. Myślę, że gdybym znał na to pytanie odpowiedź, to byłbym najbogatszym człowiekiem na świecie, ale nie wiem, na pewno jakaś piosenka przebojowa, to jest najważniejsze. Taką, którą można łatwo zaśpiewać, łatwo powtórzyć i zapamiętać. To jest najważniejsze.
A dlaczego disco polo?
No bo ta muzyka cały czas jak gdyby we mnie drzemała. Ja słuchałem tam Steni Kozłowskiej i wszystkich innych, jak byłem małym dzieckiem. A ten, o, zabije pani komara. I tak to pozostało, ta muzyka taneczna przede wszystkim. Jak ona się nazywa, to w ogóle nie ma najmniejszego znaczenia.
A skąd pomysł na nagranie płyty z piosenkami religijnymi?
A to od tej koleżanki, tam właśnie, która przygotowuje swój makijaż do sceny. Beata śpiewała w scholi kościelnej. I jak przyszła do zespołu 17 lat temu, ja się nosiłem z zamiarem śpiewania takich piosenek, ale nie miałem jakiejś takiej odwagi wewnętrznej, a poza tym nie znałem tak dobrze tego repertuaru. No i dzięki Beacie akurat się udało.
Jesteście laureatami wielu nagród i wyróżnień. Czy któraś z tych nagród czy wyróżnień ma jakieś szczególne znaczenie dla was?
Nie, ja myślę, że my nie mamy aż tak dużo wyróżnień i nagród. <laughs> My mamy oczywiście złote i platynowe płyty, różnego rodzaju tam puchary żeśmy dostawali, ale najważniejsze dla nas jest obecność publiczności na każdym koncercie od, jak pani powiedziała, od ponad 27 lat.
A kiedy zrodziła się w panu miłość do muzyki?
Ja jak sięgnę pamięcią, jak byłem takim małym chłopcem w wieku w przedszkolu, mając 2 latka, jak mam zdjęcia robione z tamtego okresu, to już stoję przy jakichś mikrofonach i jakiś tam na jakichś małych akademiach śpiewam. Tak więc to już musiało chyba siedzieć we mnie od bardzo, bardzo, od urodzenia, to już nie, to nie ma na to wyjścia.
A jak wspominacie przygody w Chinach?
Ta przygoda cały czas trwa, bo raz, że były wyjazdy, ale teraz lada moment wyruszamy na trasę koncertową po Chinach w październiku. Tak więc no, bardzo, bardzo ciekawie, to jest zupełnie inny kraj, inny świat, inni ludzie. I przede wszystkim egzotyka, egzotyka totalna, od jedzenia po kulturę, po poruszanie się, po wszystko. To jest zupełnie, zupełnie inny kontynent. Będzie po chińsku troszeczkę też tak samo, tak więc... Osiemnastkę miała, chłopców się nie bała, każdy o niej marzył, każdy o niej śnił. Osiemnastkę miała, nie jedno poznała, wielu próbowało, lecz nie zdobył nikt. Daj mi buzi chociaż jeden raz, daj buziaka, daj. Zobacz, przecież nikt nie widzi nas, daj mi buzi, daj. Daj mi buzi chociaż jeden raz, daj buziaka, daj. Zobacz, przecież nikt nie widzi nas, daj mi buzi, daj.
Dziewiętnastkę miała, w chłopce przebierała, szukała takiego, by coś sobie miał. Dziewiętnastkę miała, nie jedno widziała, pragnęła jednego, by jej serce dał. My po chińsku, wy po polsku, dobrze? Lajba, lajba, xin chun di nan hai, bu yao cai den dai. Lajba, lajba, xin fu kwai tao lai, wo ke wan bei ai. I jeszcze raz refrenik, ale wszyscy śpiewamy po polsku, bardzo prosimy. Rozgrzewamy struny głosowe wszyscy, bardzo prosimy. Daj mi buzi chociaż jeden raz, daj buziaka, daj. Zobacz, przecież nikt nie widzi nas, daj mi buzi, daj. Daj mi buzi chociaż jeden raz, daj buziaka, daj. Zobacz, przecież nikt nie widzi nas, daj mi buzi, daj.
Który z utworów najbardziej lubicie?
Najnowsze. Znaczy zawsze lubi się te piosenki, które są akurat napisane tuż, tuż, są wykonywane po raz pierwszy raz, czy przynajmniej przez miesiąc czasu, prawda? Bo tak to jak śpiewamy czy blondyneczkę, czy majteczki w kropeczki już kilkadziesiąt lat, to już tak, to trochę tak różnie z tym podchodzimy, ale nie, w zasadzie wszystkie piosenki sprawiają nam przyjemność w trakcie śpiewania. Ale tak jak powiedziałem, najbardziej lubimy te, które są nowe, bo to jest inne spojrzenie, inny oddech, no wszystko co innego.
A właśnie jak wygląda praca nad tekstami i muzyką?
Wczoraj miałem taką przygodę, napisałem fajną piosenkę i się okazało, że pracownik, który u mnie tam pracuje, wyłączył prąd w biurze <laughs> heblem. Wszystko stracone, wszystko, cała piosenka skasowana. Szybko zapisałem ręcznie jeszcze długopisem, żebym zapamiętał rymy. No nie wiem, czy tak samo napisałem, ale znaczy mnie to przychodzi bardzo łatwo, dlatego tak, że biorę sobie jakiś tam temat do napisania piosenki. Przeważnie o miłości, bo to najwdzięczniejszy temat i o kobietach. Tak więc trzeba tylko później ładny szlagwort dołożyć, jakiś ładny refren, żeby był powtarzalny, lekki do zaśpiewania i jest piosenka.
Czyli inspirację czerpie pan z życia?
O, przede wszystkim z życia, aczkolwiek powiem szczerze, że teraz obecnie Nasze piosenki są przetłumaczone na język chiński. I odwrotnie. To odwrotnie okazuje się, że to są zupełnie inne piosenki. I ja z tych innych piosenek, chociażby właśnie teraz w Majteczki w kropeczki po chińsku są zupełnie inaczej śpiewane. I teraz piszę jak gdyby polską wersję chińskich Majteczek w kropeczki. Jest też dynamiczna piosenka, ale zupełnie inne słowa, zupełnie inna bajka, zupełnie inna, no wszystko inaczej. To taka zabawa tekstem.
Jak wspominacie swój koncert w Lubartowie kilkanaście lat temu?
Tam była sytuacja tego typu, to był festiwal piosenki patriotycznej bodajże. To były pierwsze lata tego festiwalu. Pamiętam, że troszeczkę takie było tak delikatnie tam po amatorsku niektóre rzeczy były robione, ale publiczność jest rewelacyjna. Publiczność przychodzi, publiczność śpiewa razem z nami. Tak więc no, w ogóle ta ziemia chełmińska, tutaj lubelskie, nas zawsze bardzo ciepło przyjmuje. A więc Lubartów bardzo chętnie, tylko to daleko, po prostu daleko od nas. No.
A czego się możemy dzisiaj spodziewać w Firleju?
A ja sam nie wiem. Zobaczymy, jaka będzie publiczność. Jak zobaczymy, co będzie, wtedy dobierzemy repertuar, zaśpiewamy to, co mamy najładniejszego. Tak więc, no zobaczymy. Chcemy nawiązać kontakt z publicznością. To jest dla nas najważniejsze. A później to już to poleci. Teraz już naprawdę można tańczyć. Panowie, ściemnia się. Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie, za minutę odjedzie. Już go nie dogonię, w tym pociągu jedziesz ty. Machasz do mnie ręką, czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Tak zostałem na stacji, na drugim peronie, błąkam się pośród ludzi i w marzeniach tonę, już powoli skręca mnie. Coś się ze mną dzieje, już nie mogę dłużej tak, chyba oszaleję. I zaśpiewajcie z nami, bardzo prosimy. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Hej, czy ty wiesz, że ja się... Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe Oglądam, hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Uwaga, uwaga, my za chwileczkę refrenik po chińsku, a państwo a jeszcze jedna zwrotka będzie. Tak minęło już parę lat, gdy straciłem wiarę, wszystko we mnie wymarło. Błąkam się niedbale, nagle patrzę, co za cud. Błysnął we mnie płomień, znów na stacji stoisz ty, na drugim peronie. Hej, zemela, ciąże ja limo erciu, hej, zemela, din chwaje bukentin. Hej, zemela, sundego suoj wahin, hej, haulala, ciąchłaj din chłej lajba. Hej, czy ty wiesz,
że ja się w tobie kocham?
Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. I jeszcze raz refrenik, bardzo prosimy. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Serdecznie pozdrawiam wszystkich telewidzów kanału S.